Siema, z tej strony DIRTOWY BUBU, a to jest DIRTOWA Akademia. Jako że poprzedni odcinek był o amfucie, dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co może Wam bardzo pomóc w kontroli nad rowerem, albo bardzo w tym zaszkodzić. Mowa o pedałach. Rodzaje pedałów. Wyróżniamy pedały tradycyjne. Charakteryzuje je to, że są tanie i w sumie tylko tanie. Pedały te są wąskie, przez co nasza stopa nie ma punktów podparcia. Osprzęt ten kojarzymy ze zwykłym rowerem i tam je zostawmy. Wyróżniamy też pedały typu SPD, bez dodatkowej platformy spotykane w XC, All Mountain. Właśnie z zastosowaniem tej dodatkowej platformy korzystane często w enduro, w downhillu. Charakteryzuje je to, że po prostu mamy pełną kontrolę nad rowerem, nasza noga jest do nich przytwierdzona na stałe. Mamy takie oto buty do nich, nam się to wszystko wpina i jest to najwyższa forma kontroli nad rowerem, no jednak do dirtu no tak średnio bym powiedział. Sam jak miałem zajawkę na ściganie, to właśnie zainwestowałem w ten sprzęt. Powiem szczerze, robił bardzo dobrą robotę, jednak zajawa gdzieś tam poleciała w inne tematy, a buty mi zostały. Jakby co, to odsprzedam za dobry pieniądz. I ostatni rodzaj pedałów, pedały platformowe, na których się skupimy w tym odcinku, bo to właśnie pedałów platformowych używamy w dircie. I ostatnie na mojej liście to pedały platformowe. Pedały platformowe charakteryzują się tym, że są dużo szersze od tradycyjnych pedałów, przez co nasza stopa stoi na całości tego pedała. Dobre pedały platformowe posiadają również piny, przez co but jest lepiej przytwierdzony do pedała. Działa to wszystko dużo lepiej niż w przypadku tradycyjnych pedałów. Rzekłbym nawet, że zestawienie dobrego buta z dobrą platformą, z dobrymi pinami potrafi dać nam kontrolę porównywalną do pedała w systemie SPD. I teraz same pedały platformowe możemy podzielić ze względu na między innymi łożyskowanie. Wyróżniamy pedały kulkowe. Jest to najczęściej spotykany rodzaj pedałów. Jest on spotykany najczęściej właśnie w tańszych pedałach i jest to zarazem najmniej trwały z systemów. Najszybciej w tych pedałach przytrafiają nam się luzy, ale ich największym atutem jest zdecydowanie cena. Cena tutaj jest dużo niższa niż właśnie w tych lepszych rozwiązaniach. Wyróżniamy również pedały z łożyskowaniem tak zwanym mechanicznym. Łożyska mechaniczne posiadają właśnie kuleczki już w samym łożysku. Jest to dużo pewniejsze rozwiązanie, dużo trwalsze rozwiązanie i niestety dużo droższe rozwiązanie. Pedały właśnie oparte tylko na łożyskach maszynowych no, potrafią kosztować bardzo dużo. Potrafią też mieć długą trwałość. Coś za coś niestety. Takim kompromisem, jeśli chodzi o łożyskowanie pedał, jest zastosowanie tulei ślizgowych właśnie z łożyskiem maszynowym. Wtedy cena jest bardziej wypośrodkowana i też system działa całkiem nieźle. Tak mam właśnie w swoich pedałach, które mam teraz w rowerze i sprawdza się to Teraz podział pedałów ze względu na piny, które są w nich zamontowane. Właśnie w tych pedałach mamy przykład pinów, które są przykręcane do pedała. Są to piny metalowe i one nam zapewniają naprawdę, naprawdę bardzo dobre trzymanie. W każdym momencie jesteśmy w stanie te piny zdjąć, wykręcić. Jest to zdecydowanie najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o piny. Im dłuższe piny, tym lepiej nam się but trzyma do tych pinów i mamy większą kontrolę nad rowerem. No i czasami cierpią nasze piszczele, ale jeszcze Wam pewno opowiem o tym, co zrobić, żeby Wasze piszczele nie cierpiały. I wyróżniamy również pedały, które mają piny już wbudowane. Jest to właśnie w jednym odlewie. Nie jesteśmy w stanie tych pinów w żaden sposób wymienić, nie jesteśmy w stanie ich w żaden sposób podrasować. No chyba że robiąc to troszeczkę na Janusza, ale o tym Wam lepiej nie będę wspominać. Piny te, zwłaszcza przy plastikowych pedałach, nie dają nam wystarczającej kontroli na dircie, zwłaszcza jeśli jest wilgotno, tak jak dzisiejszego dnia. Pedały też możemy podzielić ze względu na ich szerokość. Wyróżniamy pedały węższe, wyróżniamy pedały szersze. Im szersza jest ta platforma, tym właśnie nasz but lepiej, pewniej na niej stąpa i jest łatwiej też na tą platformę wrócić właśnie przy robieniu jakichś sztuczek typu no foot can, no foot. Pedały możemy też klasyfikować ze względu na ich grubość. Wyróżniamy pedały super cienkie, które są właśnie sumą procesów, najczęściej skrawania, jeżeli mamy do czynienia właśnie z aluminium, z jakimiś metalami. Użycie właśnie tej technologii skrawania, czy to laserowego, czy to bardziej tradycyjnego, niesie ze sobą koszty. Żeby obniżyć te koszty, wymyślono odlewy. Chociaż nie wiem, czy nie były prędzej. Odlewane pedały charakteryzują się tym, że są grubsze i tańsze. Które lepiej wyglądają w rowerze, to sobie odpowiedzcie sami. Możemy też klasyfikować pedały ze względu na rodzaj materiału. Wyróżniamy m.in. pedały plastikowe. Najczęściej jest to jakaś mieszanka nylonu. Jest to właśnie jeden z najtańszych rodzajów pedałów i niekoniecznie są złe. Wyróżniamy też pedały metalowe i tutaj w zależności od użytego materiału, w zależności od użytego stopu, ceny potrafią się naprawdę bardzo mocno różnić. Jedną z takich najwyższych technologii, jeśli chodzi o właśnie tworzenie pedałów rowerowych, jest to użycie tytanowych komponentów. Ale spokojnie, nie musisz mieć tytanowej ośki, żeby mieć dobre i trwałe pedały. Poza materiałem, zanim przykręcimy pedały, musimy zwrócić uwagę na to, jaki mamy gwint. Standardowym gwintem jest 9/16. Jest on spotykany w niemalże wszystkich rowerach, w niemalże wszystkich BMX-ach, ale chcę Wam powiedzieć, że czasami, rzadko kiedy, zwłaszcza w rowerach marketowych, w rowerach dziecięcych, właśnie w jakichś takich rowerach bardzo budżetowych, niekiedy stosuje się pedały z cieńszym gwintem. Warto, żebyście o tym wiedzieli, jest to gwint 1/2. I na ten gwint niestety, ale nie dostaniecie żadnych dobrych pedałów. Przez lata swojej jazdy wytestowałem różne pedały, różne opcje, co moim zdaniem powinny mieć dobre pedały dirtowe. Zaczynamy Wyliczankę? Zaczynamy wyliczankę. Moim zdaniem pierwsze co, pedały powinny być szerokie. Powinny stanowić pełne podparcie dla stopy. Daje nam to pewność właśnie przy wykonywaniu sztuczek, zwłaszcza tych bez nóg. Piny moim zdaniem powinny być metalowe i nie powinny być integralną częścią odlewu pedała. Powinny być właśnie wkręcane osobno, ponieważ pedały poodlewowe mają to do siebie, że są zazwyczaj płaskie, nie są wystarczająco ostre i po prostu nie trzymają buta tak jak powinny. Kolejną rzecz, na którą zwracam uwagę, to jest łożyskowanie pedałów. Przy moim użytkowaniu pedały kulkowe się nie sprawdzają, szybko łapią luzy, zaczynają hałasować. W moim rowerze właśnie mam to połączenie łożyska maszynowego, w sumie to dokładnie dwóch takich małych z tuleją ślizgową i sprawdza się to naprawdę bardzo spoko. Są to pedały HT i HT niestety nie płaci mi za tą reklamę, ale ja jestem zdania, że jeżeli coś wykonuje swoją robotę dobrze, to można to polecić nawet bez zgarniania za to hajsu. To jest po prostu ku dobra wszystkim. Jeżeli polecamy rzeczy, które są dobre, a krytykujemy rzeczy, które są słabe, to dajemy szansę właśnie tym dobrym firmom zaistnieć na tle tych słabszych. Dobrym firmom, bardziej mam na myśli dobre produkty, bo jedna firma potrafi wypuścić naprawdę potężny gniot i bardzo dobrą część i to wszystko może się wydarzyć w tym samym roku. Nie jestem zwolennikiem krytykowania firmy, jestem zwolennikiem oceniania i porównywania do siebie nie firm, tylko konkretnych produktów. Wam też to polecam. Czy pedały powinny być metalowe czy nylonowe? Szczerze mówiąc, kiedyś bardzo krytycznie podchodziłem do tematu plastikowych pedałów. Miałem kiedyś kilka par, połamałem, no nie sprawdzało się to, dopóki właśnie nie trafiłem na te moje pedały. I mam już ich drugą parę, dają sobie radę naprawdę bardzo spoko, także już nie jestem tak uparty, jeśli chodzi o to, że się trzymamy tego metalu. No to nie musi być metal. I nasza kieszeń to odczuje, że to nie jest metal. Chciałbym zaznaczyć, że jest to moja subiektywna lista. Koniecznie daj znać, jakie ty masz w tym temacie doświadczenia, jakie pedały testowałeś, co się u ciebie sprawdziło. Może masz zupełnie odmienne zdanie od mojego i to też jest bardzo spoko. Koniecznie daj znać w komentarzach. Nie zapomnij też zasadzić łapy w górę i napisać czegoś miłego pod filmikiem. Im większe zasięgi, tym jesteśmy w stanie rozwijać dirtową akademię na jeszcze większym poziomie. Nie zapomnij też wbić na naszą facebookową grupę tylko dla zajawkowiczów. Link znajdziesz oczywiście w opisie. No i co, zmykam jeździć. Widzimy się w następnym how to już wkrótce. Strzałeczka.
Wow! Teraz zajebiście było.
Tym, że są nieco bliższe niż ich właśnie cięższy.